Przychodzę do domu i co widzę? O, szufelka, zabawki, rękawiczka, o, szafa otwarta. A kto to zrobił? Kto to zrobił? Kto tam tak w kuchni narozrabiał? Co? Co się tam narobił w kuchni? Wszystko jest porozwalane. Coś ty tam narobił? Tyson? Coś ty tam narobił w kuchni? Co, coś ty tam narobił? Cała kuchnia zdemolowana. Coś ty tam narobił? Chodź tu. Chodź tu do mnie. Chodź tutaj. Tyson, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Tyson. Ej! Czyś ty zgłupiał? Czyś ty zgłupiał? Chodź do mnie. Ale raz. Chodź tu do mnie. Tyson. Ale raz. Powiedziałem coś? Ty łobuzie.